<clears throat> Wcześniej w New Avengers. Wszystko umiera. Wy, ja, każdy na tej planecie. Doszło do serii skurczów i kolizji wszechświatów, takich jak nasze, w punkcie inkuracji na Ziemi albo obydwa światy ulegają un, U, N, I, C, E, S, T, W, I, E, N, I, U albo trzeba poświęcić jeden, by ocalić oba wszechświaty. Zbudowaliśmy bombę niszczącą światy. Co moglibyśmy w tej sytuacji zaplanować? Nasze Słońce, nasza galaktyka i wreszcie sam wszechświat. Jak śmiecie stawiać siebie, waszą przeklętą moralność ponad wszystko, co żyje. Patrzcie, zrobię coś, do czego wy nie byliście zdolni. Tak już jest. Idź stąd. To nie uniknione i pogodziłem się z tym. To było jedynie wyjście. Wyręczyłem was z powodu waszej słabości. Nie będę natomiast tolerował tego, co uznaję za nie do przyjęcia. Śmierci cichej i przedwczesnej niczym śmierć niemowlęcia. Coś na nas czyha, idzie po nas, chce nas zabić, a ja chcę się podpłacić tym samym. Bracia, siostry, wszystkie anioły upadły. Zostaliśmy tylko my, diabły. Dlatego pytam, możecie mi zabijać światy? Osiem miesięcy później.